Dzień dobry po długiej przerwie od vlogowania, po długiej przerwie od pracy. Kilka dni przerwy w zasadzie i nic nie robienia sprawiło, że sam z własnej woli o 4 rano się już obudziłem. Jestem już po siłowni, zaraz godzina 5 i zaczynamy pracę. No i zaczniemy od uwag, od wdrożenia uwag od klienta, które przygotowałem sobie już przed weekendem. One czekają na mnie w Asanie, więc wystarczy robić i odhaczać. Teraz chyba mogę powiedzieć dzień dobry w piękny, słoneczny wtorek. Już godzina pracy za mną, cisza, spokój, nawet ruch na zewnątrz nie za duży. Uruchomiłem klientowi aplikację tak wstępnie do korzystania, tylko nie do końca ją przetestowałem, przez co wynikło kilka takich drobnych błędów, które uniemożliwiają korzystanie z tej aplikacji. Poza tym też klient podesłał takie, no jeszcze takie dodatkowe uwagi kosmetyczne i od rana właśnie z tym działam. Nie wiem, czy jeszcze godzina, czy jeszcze dwie mi zejdzie. Tak w ogóle to miał być dziś wolny dzień. Miałem pohasać tutaj po zewnątrz, porobić prace domowe. No ale szkoda mi było zmarnować taki poranek po tak długiej przerwie, który jest bardzo efektywny. W takim tempie do godziny 10 zrobię i tak więcej niż w jakiś mniej produktywny dzień. No i tak też było. Do 11 obrobiłem się z kwestiami tam dla klienta, projektami. Do 15 z kolei już zrobiłem wszystkie rzeczy offline. Teraz dostałem pilne zadanie, by wykluczyć pewne adresy IP z możliwości tam korzystania z aplikacji klienta, więc pomyślałem, że skoro pilne, to mogę mu to pół godzinki, godzinkę poświęcić jeszcze dzisiaj. W międzyczasie doradzałem też klientce na grupie facebookowej, jak tam rozwiązać kwestię przekierowania na ofertę jednorazową. A jednocześnie rozmawialiśmy na czacie, jaki pakiet najlepiej, żeby wybrała na BeTimes. Zawsze doradzam na korzyść klienta. Niech sobie najpierw weźmie mały pakiet, a jak się limity skończą, no to sobie zwiększy, nie ma problemu. I tak też się stało. Jesteśmy w biurze, podzielę się z Tobą jeszcze drobną wskazówką, jak w krótszym czasie można zrobić więcej rzeczy. Patrz.
No i może nie każdego da się tak przyspieszyć, ale Bogusz akurat w swojej Akademii saas w tym kursie całkiem, całkiem wolno mówi, więc śmiało można to przyspieszyć i sobie czasu zaoszczędzić. No, dziś było może mało merytorycznie, ale za to dokumentowałem i relacjonowałem w zasadzie tam, no, chyba wszystko, co robiłem. Jak nic bardziej ciekawego się nie wydarzy, czy też jakoś nie dostanę jakiegoś olśnienia nagle, no to takim formacie te moje vlogi będą. Ale gdybym miał podsumować dzisiejszy dzień, czego na przykład dziś się nauczyłem. Zauważ, te prace tutaj offline, które miałem zrobić, one były przekładane jakieś półtora tygodnia, tak z dnia na dzień, gdzieś tam myślałem, że sobie po godzinach zrobię, ale to się totalnie nie udawało. Dopiero dziś, kiedy zarezerwowałem sobie właśnie konkretny czas na to i to było w zasadzie takim jednym z dwóch główniejszych rzeczy, zadań do zrobienia na dziś, no to bez problemu się udało to zrealizować. Druga sprawa to, żeby ten wysoki poziom energii, który ja akurat mam od rana, przeznaczać na te rzeczy, które wymagają właśnie tej energii. Gdybym poszedł tutaj offline robić rzeczy domowe od samego rana, no to zmarnowałbym tę maksymalną energię właśnie na te rzeczy. Zmarnował w takim sensie, że można było tę energię, siłę wykorzystać właśnie na rzeczy takie kreatywne, twórcze, bardziej, którymi zajmowałem się od rana dla klientów. Zatem to tyle na dziś. Myślę, że widzimy się jutro. Tak. Ale gdyby coś nie poszło, to najpóźniej gdzieś za tydzień.